Zaproszenie do udziału w tej, w tej konferencji. Dziękuję zwłaszcza właśnie panu profesorowi Indraszczykowi. Dziękuję też za prezentację. To, to czuję się zobowiązany do tego, żeby wypaść jak, jak najlepiej. Szanowni Państwo, temat mojego, mojego wystąpienia być może jest trochę niecodzienny z punktu widzenia problematyki samorządowej, jaką się wielu z Państwa zajmuje na co dzień. Generalnie zajmowanie się problematyką samorządową w naukach społecznych, i to w kontekście jeszcze spraw politycznych, bo tutaj o takie par excellence chodzi, w tym tak fundamentalnych dla funkcjonowania ustroju politycznego państwa, jak chociażby kwestia legitymizacji politycznej, jest wciąż dość, bym powiedział, nietypowe. W teorii czy filozofii polityki, która wyznacza obszar moich zainteresowań i rodzaj stawianych pytań, bardzo mało miejsca poświęca się samorządowi terytorialnemu. Nawiasem mówiąc, samo użycie już słowa samorząd, samo, samorząd, tak, rozbijając to na te dwie cząstki, a nie na przykład władza municypalna, jest już problematyczne, rzekłbym, ponieważ z punktu widzenia teorii polityki takie pojęcie konotuje związek z pojęciem chociażby suwerenności czy samostanowienia. Dla celów badawczych zakładam, że sytuacja ta, to jest nieobecność samorządu na gruncie badań teoriopolitycznych, tak to nazwijmy, nie jest wynikiem jakiegoś przesunięcia kategorialnego, ale ma swoje uzasadnienie polityczne. Polityczne nie w znaczeniu upartyjnienia czy, czy, czy partyjności jakiejś, tylko stosunku władzy i podporządkowania. Wydaje się, że problematyka samorządowa została niemal w pełni zmonopolizowana przez prawników, którzy z prawa samorządowego uczyni, uczynili rodzaj wiedzy technicznej, normatywnej w sensie prawa pozytywnego, ale pozbawionej ponadnormatywnych odniesień. Normatywna teoria samorządu terytorialnego to nawet w, liter- w literaturze światowej pewien margines badań, typowy dla, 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 dla obszaru anglosaskiego czy skandynawskiego. Trudno nie stwierdzić, że taki stan rzeczy jest w jakimś stopniu uwarunkowany obecną sytuacją polityczną, być możemy to nazywać też duchem czasów, czy też formą dominującą państwa, z jaką mamy współcześnie, czyli państwa suwerennego, państwa narodowego. Z pewnością taka sytuacja jest nie tylko poznawczo niezadowalająca, ale także w pewnym sensie politycznie, no, może to kontrowersyjne słowo, ale niebezpieczne. Nauka prawa w dominującej swej większości oparta na takim kelsenowskim normatywizmie z łatwością jest w stanie dostosować się do wszelkich zmian ustrojowych. ustrojowych. Koncentracja na proceduralno-formalnych aspektach ustroju przysłania jego aksjologiczno-polityczny wymiar. Niektórzy prawnicy zrozumieli to, można powiedzieć, po niewczasie, gdy demokracja liberalna i państwo prawa znalazło się w różnych współczesnych państwach w stanie głębokiego kryzysu.
Neutralność prawa, racjonalność ustawodawcy, prymat prawa pozytywnego, prymat także formalizmu i proceduralności to w gruncie rzeczy z punktu przynajmniej teorii polityki swego rodzaju fikcje, za którymi skrywa się realna gra interesów. W obliczu zagrożeń politycznych nauka prawa, nie mogąc wyjść poza swoje metodologiczne ramy, wynikające z tego właśnie normatywizmu, musi abdykować pod naporem woli politycznej. Brak skutecznych prawnych i politycznych zabezpieczeń ustroju państwa umożliwia jego wypaczenie, a w dalszej kolejności pozaprawną lub quasi-prawną zmianę. Taka zmiana dotyczy nie tylko spraw ogólnopaństwowych, ale także właśnie samorządowych. Przekształcenie samorządu terytorialnego w część administracji rządowej dziś wydawałoby się nieprawdopodobne, jest w sytuacji upadku ciągłości aksjologiczno-politycznej ustroju, czyli tego kryzysu demokracji liberalnej, moim zdaniem kwestią otwartą. Zasadniczym założeniem, jakie przyjmuję, jest stwierdzenie, że zmiany, które dokonują się w naszej rzeczywistości, rzeczywistości społecznej, dokonują się w konsekwencji zmian, które następują najpierw w świecie idei. Jeśli dane wyobrażenie zostanie pomyślane, rozpropagowane przez jednostkę, zwłaszcza jakąś wpływową, zyska aprobatę najpierw wpływowej grupy, a potem części społeczeństwa, zmiana społeczna czy polityczna staje się możliwa. Wielką w tym, wielka w tym zakresie więc rola nauk społecznych, aby mogły takie zmiany przewidywać, opisywać, a być może także im, jeśli są one szkodliwe dla takich uznawanych powszechnie wartości, zapobiegać, przede wszystkim poprzez chociażby edukację do życia politycznego. Dominująca we współczesnym państwie prawnym doktryna zakłada z jednej strony, że samorząd jest częścią tak zwanej domeny publicznej, a przez to nie przejawia atrybutów suwerenności, które są zarezerwowane dla państwa w wąskim sensie. Chodzi mi tutaj o władzę centralną, ustawodawczą, a pośrednio wykonawczą w demokracji chociażby parlamentarnej. Z drugiej zaś, że pozycja samorządu jest całkowicie zneutralizowana, obiektywna w sensie pewnego braku zaangażowania i zdeterminowana paradygmatem efektywności wykonywanych zadań, odwołujących się, odwołującym się tutaj do zasady subsydiarności. Socjologiczno-polityczna analiza rzeczywistości przeczy tym założeniom. Z łatwością dostrzegamy zjawisko upolitycznienia w znaczeniu upartyjnienia samorządu, które należy niezależnie od zajmowanego stanowiska metodologicznego czy światopoglądowego ocenić negatywnie. Upolitycznienie to w znaczeniu tego upartyjnienia <clears throat> to prowadzi bowiem do marginalizacji, nie zawsze oczywiście, ale może prowadzić do marginalizacji interesu wspólnoty samorządowej. Zjawisko tak zwanej partiokracji, czy też polikracji, o którym pisał w swym, bym powiedział, liberalnym okresie twórczości bardzo kontrowersyjny niemiecki prawnik Carl Schmitt, polegające na podporządkowaniu interesów wspólnoty, czy to dużej jako państwa, czy to małej, czy to właśnie w znaczeniu wspólnoty lokalnej, interesowi partii, stało się dzisiaj, można powiedzieć, w wielu państwach faktem.
W partiokracji, która jest oceniana oczywiście tutaj negatywnie przez niemieckiego prawnika, partia, która uzyskała formalne przesłanki do zmiany prawa w drodze ustawodawczej, a nawet ma możliwość zmiany konstytucji, przekształca państwo na swoją <clears throat> modłę, zgodnie ze swoim światopoglądem, ideologią, która odzwierciedla określone interesy, nie licząc się w zupełności ze zdaniem społeczeństwa czy innych partii. Jest to, jest to możliwe, trzeba powiedzieć, <clears throat> ponieważ państwo pod wpływem właśnie wspomnianego kelsenowskiego normatywizmu, często takiego w wersji dość ułomnej, stało się w gruncie rzeczy narzędziem, które można, którego można użyć do różnych celów sprzecznych jakby z duchem prawa, które on zakłada. Demokracja zatem w swej radykalnej, takiej bym powiedział nawet jakobińskiej formie może prowadzić wprost do totalitaryzmu, w którym zanika autonomia sfery prywatnej, dostęp do sfery publicznej, możliwość kontroli władzy publicznej, niezależność stowarzyszeń prawa publicznego, w tym właśnie samorządu terytorialnego. We współczesnym języku wciąż mamy do czynienia z bardzo wpływowym zamętem pojęciowym. To znaczy pojęcia demokracji i liberalizmu są, jeśli nie utożsamiane, to występują niczym dwa elementy jednego zjawiska. Zdarza się także, że są stosowane w sposób zamienny. To, co jest liberalne, nazywa się demokratycznym i odwrotnie. Jednak demokracja i liberalizm są istotowo różnymi fenomenami politycznymi, co już zasygnowaliśmy w poprzedniej, można powiedzieć, uwadze. Demokracja w swej radykalnej formie prowadzi do zaprzeczenia tego, co na co dzień z nią, zdaje się, że utożsamiamy. Wszelkie elementy państwa prawnego nie idą co do zasady w parze z demokracją. Co więcej, mogą być nawet przez nią zagrożone, czy wręcz zlikwidowane. Demokracja cechuje się tendencją do równości, liberalizm z kolei ku wolności. Tych wartości nie sposób w zasadniczym względzie w stu procentach niejako połączyć. Jeśli demokracja w swej istocie jest tożsamością rządzących i rządzonych, to okazuje się być tylko utopijnym ideałem niemożliwym do realizacji w państwie większym niż jakaś starożytna polis chociażby. Ówczesne demokracje były jednak, co oczywiste, prawda, nieliberalne, ponieważ tożsamość rządzących i rządzonych opierała się na wykluczeniu sporej liczby społeczeństwa czy ludności, która nie stanowiła podmiotu politycznego, chodzi oczywiście o kobiety i niewolników. Jak zauważa słusznie Giovanni Sartori, demokracja dąży do przeniknięcia państwa przez władzę ludu, podczas gdy liberalizm polega w gruncie rzeczy na ograniczeniu władzy państwa. Samorząd terytorialny, choć jest przeważnie rozpatrywany jako element demokratycznego ustroju, tak naprawdę stanowi zatem element liberalnego państwa prawa. Nie służy więc wprost postępowi i rozwojowi demokracji bezpośredniej, ale ponieważ ona na dalszym jakimś etapie może mu nawet zagrażać, ale istnieniu do pewnego stopnia przynajmniej niezależnych od władzy centralnej wspólnot lokalnych. By przypomnieć o jego liberalnej wartości, warto odnieść się do, do dziedzictwa, do pewnych tradycji, które są zawarte w historii doktryn samorządu terytorialnego. Wspomnieć kilka nazwisk, które, które wydają się w tym kontekście być przez nas zapominane. Mam tu na myśli dwa nazwiska. Pierwszym z nich jest nazwisko Edmunda Burke'a, który podkreślał w, w kontrze do, do, do prądów związanych z nowoczesnym czy nowożytnym naturalizmem francuskim znaczenie samorządu jako, jako instytucji naturalnej, tradycyjnej, odwiecznej, która istnieje niezakłócenie od wieków, a zatem, co ważne, nie jest ona efektem współczesnej legislacji. I w tym aspekcie Burke zdecydowanie krytykował sztuczne w swej istocie twory samorządowe epoki porewolucyjnej, które mogą istnieć, ale równie dobrze mogą nie istnieć, prawda, zgodnie z logiką jakobińskiej demokracji. Równie duże znaczenie dla, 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 dla mojego wywodu ma oczywiście dzieło i twórczość Alexisa de Tocqueville'a, prawda, który szczególne znaczenie przypisywał właśnie społeczeństwu obywatelskiemu, instytucji, instytucji takich, instytucji naturalnych, takich jak rodzina, wspólnoty lokalne, wspólnoty regionalne, a także właśnie samorząd, których wa- wartość przez niego podkreślana zawiera się w tym, że są one ostoją właśnie życia politycznego i co więcej stanowią zaporę przeciwko demokratycznej w gruncie rzeczy tyranii. Szczególną rolę w tym kontekście odgrywają właśnie te instytucje nazywane w literaturze fachowej jako ciała pośredniczące. To dzięki nim jednostki nie są odizolowane, a państwo z kolei rozumiane tutaj jako władza centralna nie znajduje pola do maksymalizacji swego władztwa. Współczesny kryzys demokracji liberalnej jest w istocie kryzysem legitymizacji dotychczas dominującej formy ustrojowej i jej ideologii. Kryzys ten przejawia się w popularności przede wszystkim partii skrajnych, radykalnych, spadku poparcia dla partii centrowych, próbach delegitymizacji instytucji demokratycznych jako niereprezentatywnych dla, w cudzysłowie, prawdziwego ludu. Populistyczne partie ze skrajnych skrzydeł sceny politycznej dążą do delegitymizacji znanych, sprawdzonych i długo obecnych na tak zwanej scenie politycznej sił politycznych czy partii politycznych. I ta delegitymizacja ma bardzo określoną i niebezpieczną formę, ponieważ jej ostrze w swej istocie jest w gruncie rzeczy, bym powiedział, moralne. Populiści, jak pisze chociażby profesor Jan Werner Müller, chcą swoich konkurentów ukazać jako niemoralną i zepsutą elitę, która stanowi obcy element w zdrowej tkance narodu. To oni, ich zdaniem, reprezentują naród, a nie oderwana od życia przyziemnego zwykłych ludzi elita.
Populiści są przeciwni pluralizmowi. Po co w państwie ma być, czy w społeczeństwie ma być odmienność poglądów, czy wielość stanowisk, kiedy istnieje właściwie przecież tylko jeden naród, który oczywiście tylko oni reprezentują. Jeśli ktoś nie popiera zatem populistów u władzy, odmawia się mu statusu członka narodu, traktuje się jako element zepsuty, niemoralny, który trzeba czym prędzej z tej właśnie zdrowej tkanki wyrugować. Najgorszy błąd, jaki jednak można popełnić, zwłaszcza dotyczy to, to partii niepopulistycznych, to uwierzyć w mit wyłącznej reprezentacji ludu przez populistów. Ów lud czy naród to jedynie w gruncie rzeczy fikcyjna całość spoza obowiązujących procedur demokratycznych, homogeniczny i moralnie zjednoczony organizm, którego rzekomą wolę można rozgrywać przeciwko faktycznym wynikom demokratycznych wyborów. We współczesnym państwie samorząd terytorialny jest tworem państwa, mającym swoje podstawy prawne w ustroju politycznym wyrażonym w konstytucji. Model samorządu terytorialnego przyjęty w danym państwie, zwłaszcza unitarnym jak Polska, nie jest dziełem samostanowienia, lecz regulacji odgórnych, państwowych, zgodnie z oczywiście zasadą suwerenności ludu. Legitymizacja samorządu terytorialnego jest więc po części elementem legitymizacji państwa jako takiego. Z drugiej strony instytucja demokratycznie wybieranych władz samorządowych rządzi się swoją legi- logiką legitymizacji. Wyborcy wybierają polityków, a politycy zabiegają o poparcie wyborców lokalnych. Można więc mówić o dwóch rodzajach legitymizacji. Dużej i w zasadniczym względzie substancjalnej, bo to od niej zależy istnienie władzy w państwie w ogóle, oraz małej i akcydentalnej, stanowiącej odzwierciedlenie poparcia, sympatii dla określonej elity rządzącej. Już zbliżam się do podsumowania. Współcześnie dominujący sposób legitymizacji władzy jest kontraktualistyczny. Zakłada się istnienie pewnej umowy społecznej, z której wynika uporządkowanie stosunków politycznych w państwie, forma rządów, ustrój gospodarczy i tym podobne. W praktyce politycznej większe znaczenie ma bardziej przyziemna i odczuwalna idea demokracji deliberatywnej. Jej przykładem mogą być różne formy konsultacji społecznych, jak na przykład popularne ostatnio i usankcjonowane prawnie także w Polsce budżety obywatelskie. Samorząd terytorialny traktowany jest jako część władzy publicznej, mimo że posiada oddzielną osobowość prawną, funkcjonuje samodzielnie w sposób niezależny od władzy centralnej. Stanowi tym samym interesującą z punktu widzenia teorii polityki konstrukcję polityczno-prawną. Mimo samodzielności w zasadniczym względzie pozostaje niesamodzielny, tak? Nie jest podmiotem suwerennym, nie jest też podmiotem y, politycznym w takim ścisłym sensie, bym powiedział, schmittowskim. Jednakowoż w dyskursie publicznym, a nawet w systemie prawa konstytucyjnego przypisuje się mu pewne atrybuty polityczne, na przykład władze poszczególnych organów są, jak wspomniałem, wybierane w wyborach powszechnych zgodnie z zasadą demokratyzmu.
We współczesnym państwie samorząd czerpie swoją władzę z dołu, ale zasady jego funkcjonowania i ramy organizacyjno-prawne określa władza zwierzchnia. W sensie administracyjnym organy samorządu terytorialnego są niezależne, samodzielne, jednak w sensie politycznym podlegają regulacjom prawnym władzy centralnej suwerennego państwa. Chociaż więc deklaratywnie władza samorządowa pochodzi, czerpie swą legitymizację z dołu, prawnie, czyli legalnie istnieje de facto tylko za sprawą władzy od góry. Istnienie samorządu lokalnego jest nie tylko prawnie, ale także w zakresie legitymizacji uzależnione od istnienia władzy państwowej, czyli tej władzy centralnej. Oznacza to, że wpływ legitymizacji państwowej na istnienie samorządu może być zarówno pozytywny, jak i negatywny. Kryzys legitymizacji demokracji liberalnej rzutuje na funkcjonowanie samorządu. Czy w dobie tego kryzysu istnieje szansa na odrodzenie naturalistycznych tendencji w postrzeganiu samorządu? Czy ewentualny spór między władzą centralną a lokalną podważy prawomocność dominującego paradygmatu apolityczności samorządu, w tym znaczeniu oczywiście schmittowskim? Czy zaostrzenie ewentualnego sporu może w państwie unitarnym doprowadzić do autonomii poszczególnych wspólnot lokalnych, czy też raczej do zniesienia prawnej niezależności, która jest umocowana konstytucyjnie? Pytanie o polityczny horyzont samorządu terytorialnego pozostawiam jak na razie bez odpowiedzi. Bardzo dziękuję.